Dziś mówi się kobietom, że muszą się zrobić, żeby być kimś. Wypełnij, wydłuż, powiększ, przerysuj. Wyrzuć siebie, wklej szablon. Ale kobieta, która ma prawdziwą klasę i wysoką energię, nie potrzebuje niczego, co mają udoskonalić z zewnątrz. Ona nie jest zbudowana, ona jest zintegrowana. To nie ona się stara, to inni czują, że muszą się ogarnąć w jej obecności. I nie przez to, co mówi, ale przez to, kim jest, kiedy nic nie mówi. Ten film nie jest o zachowaniu. To nie są triki, ani psychologia relacji. To jest o tym, co dzieje się w środku kobiety, która już wie, że nie musi nikogo udowadniać. Pokażę ci siedem cech, które tworzą ten magnetyzm. Cech, których nie nauczysz się z TikToka, ale które możesz obudzić w sobie, jeśli jesteś gotowa na to, żeby wrócić do prawdziwej siebie. Zaprogramowano cię, że kobiecość to efekt pracy, że musisz się ulepszać, poprawiać, wygładzać, przerysowywać, zęby jak z katalogu, usta jak z filtra, ruchy jak z Instagrama. A kiedy w końcu to wszystko masz, i tak nie czujesz się wystarczająca. Bo nie chodzi o to, co widzą inni. Chodzi o to, co ty czujesz, kiedy nikt nie patrzy. Kobieta, która ma wysoką energię i klasę, nie musi niczego zakładać na siebie. Ona ściąga to, co sztuczne, zdejmuje warstwy, wraca do rdzenia. Nie ma w niej potrzeby, by się pokazywać. Ale kiedy wchodzi, wszyscy czują, że pojawiła się obecność. Nie robi wrażenia. Ona zostawia wrażenie. I to nie dzieje się przez wygląd. To się dzieje przez pole, które wokół siebie tworzy. Ten film nie jest o zasadach zachowania. Nie jest o tym, jak chodzić, jak patrzeć, co mówić. To jest film o tym, jak wygląda kobieta, która już niczego nie udowadnia, która ma własny rytm, własną wewnętrzną architekturę, która przyciąga nie przez błysk, ale przez jakość obecności. Pokażę ci siedem cech, które sprawiają, że nie musisz mówić „jestem wyjątkowa”. Bo świat sam to poczuje, kiedy ty przestaniesz krzyczeć i po prostu będziesz. Wszystko dzisiaj działa na przyspieszeniu. Reklamy, głosy, komunikaty, poradniki. Mów szybciej, działaj szybciej, odpowiadaj szybciej, a najlepiej wyprzedzaj wszystkich. Ale kobieta z klasą nie goni. Ona nie ściga świata, ona go spowalnia. Wchodzi do pomieszczenia i nie robi szumu. Nie słychać jej kroków, nie czuć zapachu perfum z odległości pięciu metrów. A mimo to wszyscy ją zauważają. Nie dlatego, że coś robi, tylko dlatego, że jej spokój wywołuje napięcie, które czujesz w ciele. Jej twarz nie gra, nie bawi się mimiką, nie reaguje automatycznie. Kiedy ktoś ją zaczepia, patrzy. Nie odpowiada odruchowo. Nie jest na sprzedaż, nie jest na pokaz. Ten spokój nie wynika z chłodu, On wynika z tego, że ona już wie, kim jest i nie potrzebuje od świata potwierdzenia. Taka kobieta nie walczy o pozycję. Nie konkuruje, bo wie, że największa moc jest w kimś, kto nie potrzebuje władzy. W jej spojrzeniu nie ma lęku. Jest wybór. Ty czujesz, że mógłbyś ją zaintrygować, ale nie złamać. Zbliżyć się, ale tylko wtedy, jeśli sam jesteś obecny. Wyobraź sobie spotkanie towarzyskie. Dużo śmiechu, rozmów, napięcia. Wszyscy przekrzykują się, błyszczą, szukają atencji. I nagle ona siedzi spokojnie, słucha, niczego nie potrzebuje. Nie zabiera głosu, by być zauważoną. I nagle wszystko zaczyna się do niej przesuwać. Nie dlatego, że mówi, ale dlatego, że jej energia mówi za nią. Jej spokój nie jest bierny. To nie jest znudzenie. To nie ucieczka. To efekt tego, że ona opanowała sztukę nieulegania. Nie ulega presji, żeby być kimś. Nie ulega oczekiwaniom otoczenia. Nie ulega lękowi, że jak nie zareaguje, to coś straci, bo niczego nie musi trzymać. Nie boi się, że coś jej ucieknie, bo wie, że to, co jest jej, nie wymaga pośpiechu. Kiedy patrzysz na nią, czujesz, że ten spokój to wynik walki, którą już wygrała. Nie z innymi, ze sobą. To spokój kobiety, która przestała być dziewczynką proszącą świat o uwagę i zaczęła być kobietą, która niesie własną obecność jak świątynię. To właśnie ten spokój dominuje, ale nie przez agresję. Dominuje, bo jest nieporuszony, bo nie walczy i właśnie dlatego wygrywa. Ludzie wokół niej, mężczyźni prostują się, kobiety zaczynają mówić ciszej. Wszyscy czują, że coś się zmienia w dynamice. Nie mogą tego nazwać, ale czują to w ciele. To obecność, która nie krzyczy, ale zmienia energię pomieszczenia. I teraz pytanie do ciebie. Czy ty musisz głośno mówić, żeby być słyszana? Czy musisz reagować, żeby istnieć? Czy potrafisz patrzeć i pozwolić światu, żeby to on się zatrzymał przy tobie? Bo pierwsza cecha kobiety, która ma wysoką energię i klasę, to spokój, który nie potrzebuje uwagi, żeby działać. On po prostu jest i to on dominuje. W kolejnej części pokażę ci coś, co z pozoru wygląda na cielesne, fizyczne, ale w rzeczywistości jest energetyczne i psychologiczne. To kontakt z ciałem, który nie prowokuje, ale tworzy grawitację. Ciało kobiety stało się dziś billboardem, miejsce, które się przerabia, filtruje, wystawia dla lajków, dla uwagi, dla pseudopoczucia wartości. Ale kobieta, która ma wysoką energię i klasę, nie musi epatować ciałem, bo jest z nim zintegrowana. To nie narzędzie. To przedłużenie jej świadomości. Nie chodzi o to, że wygląda jak z okładki. Chodzi o to, że jej ciało jest zamieszkane. Każdy ruch płynie z niej, a nie z lęku, czy wypadnie dobrze. Nie napina się, żeby wyglądać szczuplej. Nie buja biodrami, żeby być zauważoną. Nie poprawia się co chwilę, bo nie próbuje siebie złapać. Już się ma. Kontakt z ciałem zaczyna się wtedy, gdy przestajesz patrzeć na nie jak na coś, co trzeba ogarnąć. To już nie jest coś obok ciebie. Tak.
I ta kobieta, która ma grawitację, nie porusza się jak tancerka, porusza się jak królowa w świątyni. Każdy krok, każde podniesienie ręki, każdy oddech jest komunikatem. Nie dla innych, dla siebie. Wyobraź sobie, idzie ulicą, nie ma krótkiej spódnicy, nie patrzy na boki, nie wypina się do świata, ale gdy przechodzi, ludzie odwracają głowy. Nie mogą tego wytłumaczyć, bo to nie chodzi o wygląd, to chodzi o obecność. Ta kobieta czuje stopy, kiedy stąpa, czuje plecy, kiedy stoi, czuje dłonie, kiedy ich nie używa. To brzmi jak nic, ale to fundament mocy, bo kiedy jesteś w ciele, jesteś tu. Nie w lęku, nie w projekcji, tylko w chwili. A to przyciąga bardziej niż jakiekolwiek obnażenie. Znasz to uczucie, kiedy ktoś robi sto rzeczy, żeby być zauważonym i nikogo to nie obchodzi? A potem wchodzi ona, nie pokazuje niczego, ale masz wrażenie, że widzisz wszystko. Nie patrzy na ciebie, ale ty nie potrafisz oderwać wzroku. Bo to nie pokaz działa, to połączenie. Jej ciało nie musi błagać o uwagę. Ona już nią jest. Bo kiedy kobieta naprawdę zamieszkuje swoje ciało, staje się magnesem. Nie przez seks, przez obecność. To nie oznacza, że nie może być zmysłowa, ale jej zmysłowość nie jest dla każdego. Ona nie szuka potwierdzenia. Ona zaprasza tylko tych, którzy naprawdę widzą. To jest druga cecha kobiety z wysoką energią i klasą. Nie taniec, nie erotyzm, tylko pełne, świadome, intymne zamieszkanie w sobie. I z tej głębi wszystko się zmienia. W kolejnej części pokażę Ci cechę, która odróżnia kobiety silne od reaktywnych. Uważność zamiast odruchu. Bo ona nie odpowiada, żeby zareagować. Ona patrzy, słyszy i wybiera energię, którą chce wnieść. Ludzie dziś nie słuchają, żeby zrozumieć. Słuchają, żeby odpowiedzieć. Najlepiej szybko, głośno, efektownie. Reaguj natychmiast, broń się, walcz, atakuj. Ale kobieta z wysoką energią nie reaguje, ona obserwuje i z tej obserwacji wybiera, czy w ogóle warto coś powiedzieć. Jej milczenie nie jest bierne. To nie jest wycofanie. To nie jest nic do powiedzenia. To jest pełne istnienie poza hałasem. Kiedy ktoś ją prowokuje, nie wchodzi w to. Nie musi nic udowadniać. Nie reaguje, bo jej wartość nie zależy od tego, czy wygra słownie. Wyobraź sobie zwykłą sytuację. Ktoś mówi do niej coś złośliwego. Może próbuje ją sprowokować, ocenić, sprawdzić. Każdy czeka, że się odezwie, że zareaguje, ale ona patrzy cicho, długo, a potem nic nie mówi, bo nie musi. I w tej jednej chwili to nie ona wychodzi słabo. To inni czują, że to ona ma przewagę, bo jej cisza waży więcej niż cudze słowa. Uważność to nie jest technika. To jest decyzja, że nie wszystko zasługuje na twój głos. Nie każda zaczepka zasługuje na twoją reakcję. Nie każde pytanie zasługuje na odpowiedź. Kobieta, która żyje z klasą, ma wewnętrzny filtr. Nie musi wygłaszać opinii na każdy temat. Nie musi brać udziału w każdej rozmowie. Nie musi błyszczeć, bo jej obecność jest treścią samą w sobie. W towarzystwie często mówi mniej niż inni, ale gdy już coś powie, wszyscy milkną. Nie przez hałas, przez wagę.
Bo kiedy ktoś milczy, a potem mówi, słowo staje się cięższe, prawdziwsze, głębsze. I to właśnie działa. Nie ilość słów, tylko to, z jakiego miejsca one przychodzą. Znasz te osoby, które rzucają zdania na oślep? Gadają, komentują, przerywają, reagują, wydają się pewne siebie. Ale w rzeczywistości cały czas są w trybie obrony, w trybie napięcia, w trybie muszę pokazać, że mam rację. Kobieta uważna nie musi mieć racji. Ona już wie, że racja nie zmienia nic, jeśli nie ma w niej obecności. To właśnie ta obecność niesie jej słowa i czasem największą siłą nie jest to, co mówisz. Tylko że umiałaś nic nie powiedzieć, wtedy, gdy każdy inny by zareagował. To trzecia cecha kobiety z klasą. Nie chodzi o ciszę, tylko o świadomość, co tę ciszę wypełnia. Bo dopiero wtedy każde twoje słowo staje się wyborem, nie odruchem. W kolejnej części opowiem ci o czymś jeszcze bardziej niewidocznym, ale rozpoznawalnym od razu estetyce wewnętrznej. Nie stylu, nie modzie, ale sposobie, w jaki ta kobieta niesie siebie, nawet bez jednego dodatku. Wielu ludzi myli styl z klasą, myli modę z esencją, myli cenę z jakością, ale kobieta z prawdziwą klasą nie błyszczy, ona świeci od środka. Nie potrzebuje drogich marek, nie potrzebuje zestawu trików, bo jej estetyka nie zaczyna się od szafy, tylko od wnętrza. To nie znaczy, że nie dba o siebie, wręcz przeciwnie, ale dba nie po to, by zostać zauważoną, tylko po to, by być zgodną ze sobą. Bo kiedy kobieta jest spójna wewnętrznie, wszystko co zewnętrzne zaczyna z nią rezonować. Strój, sposób mówienia, gesty, zapach, spojrzenie – to wszystko nie wygląda jak maska. To wygląda jak echo jej wewnętrznego porządku. Wyobraź sobie kobietę w prostym ubraniu, czystym, dobrze skrojonym, ale bez logotypów, bez przesady. I mimo tego czujesz, że coś cię do niej przyciąga. Nie wiesz, co to jest, ale w jej sposobie poruszania się, w barwie głosu, w tym jak trzyma rękę, jest jakaś forma szlachetności, której się nie da podrobić. Estetyka wewnętrzna to nie perfekcja. To nie bycie bezbłędną. To bycie świadomą tego, kim jestem i wnoszenie tej świadomości w każdy detal. To sposób, w jaki siadasz do stołu, w jaki mówisz dziękuję, w jaki patrzysz na innych, bez oceny, ale z obecnością. To wybieranie zapachu, który nie krzyczy, biżuterii, która nie błyszczy, ale coś mówi. Makijażu, który nie tworzy nowej twarzy, tylko uwydatnia tę, która już istnieje. Kobieta z estetyką wewnętrzną jest czytelna, ale nieprzewidywalna. Nie musisz znać jej historii, a i tak czujesz, że przeszła przez coś. Spokój, ale nie obojętny.